Dziś naszym gościem jest profesor Zbigniew Kołtowski, wiceprezydent Polskiego Związku Pszczelarskiego. A postanowiliśmy porozmawiać z panem profesorem, bo wygląda na to, że wśród bardzo wielu rynków, na których mamy wiele dysfunkcji i zaskakujących zjawisk, jest też rynek pszczelarski, jeśli, panie profesorze, można pszczelarstwo określić takim technicznym określeniem jak rynek. Wzrost importu miodu do Polski w ostatnich miesiącach spowodował, że import jest w tej chwili dwa razy większy niż eksport. Zawsze byliśmy eksporterem miodu i to dla polskich pszczelarzy zaczyna być dość poważny problem. Na ile poważny, na ile powinniśmy się martwić o polskie pszczelarstwo?
Tak, więc jeżeli możemy mówić o rynku, to możemy powiedzieć o rynku miodu. Może nie o rynku pszczelarskim, tylko o rynku miodu, bo miód jest tym najważniejszym produktem pszczelim, który jest importowany, eksportowany, a przede wszystkim chodzi o zbiory miodu w Polsce. Więc sytuacja w tej chwili nie wygląda dobrze, a wiąże się, znaczy związane są z tym pewne czynniki. Po pierwsze, podaż. Podaż jest stosunkowo wyższa niż w innych latach, ponieważ w roku 2023 mieliśmy wyższe zbiory miodu niż te z roku 2022, które należały również do wysokich, bo mieliśmy 24 tysiące ton globalnych zbiorów miodu w kraju. A oprócz tego mamy sytuację, że importowana jest pewna ilość tego produktu. Tak, sytuacja jest związana z tym, że od 2022 roku wspieraliśmy Ukrainę i również miód należał do tych produktów, które były, można powiedzieć, sprowadzane z Ukrainy bez cła. I to spowodowało, że no, mamy na rynku sporo miodu importowanego.
No właśnie, tylko panie profesorze,
Jednakże w roku... Tak?
bo według naszych ustaleń redakcyjnych ten miód, który jest importowany z Ukrainy, to nie jest ukraiński miód. To jest miód, który trafia do Polski za pośrednictwem Ukrainy, ale na przykład w dużym stopniu jest to miód chiński.
Więc to już by był problem i tutaj widzę pewne zagrożenie, bo zdecydowanie badania miodu ukraińskiego mówią, że jest on dobrej jakości, natomiast istnieje ryzyko, że <laughs> właśnie ten miód z Ukrainy jest pochodzenia chińskiego i tutaj już nie ma tak optymistycznych wiadomości, a mianowicie zdarzały się w przeszłości historie, że miód z Chin był zanieczyszczony substancjami niedozwolonymi, a obecnie mówi się o zafałszowaniach miodu, to znaczy produkcja miodu z syropów cukrowych z inwertów. I tutaj widzimy duże zagrożenie. Generalnie na rynku mamy w tej chwili spadek importu miodu z Ukrainy. On jest zauważalny od roku 2022. W roku 2023 jest już poważny spadek importu miodu ukraińskiego, natomiast wzrost importu miodu z Chin. Związane jest to z ceną przede wszystkim, bo proszę Państwa, trzeba wiedzieć, że 1 kilogram miodu z Ukrainy kosztuje około 2,5 euro, a miodu chińskiego tylko 1,5 euro. Więc <laughs> tu jest ekonomiczna sytuacja, że wszyscy ci tak zwani honey packers, czyli ci, którzy skupują miód, konfekcjonują i dostarczają go na rynek, po prostu im się opłaca sprowadzać właśnie miód importowany.
Jasne. I panie profesorze, taka konsumencka informacja, jeśli na miodzie jest napisane miód z Unii Europejskiej i spoza Unii Europejskiej jako źródło pochodzenia, to trzeba zwrócić uwagę, że bardzo prawdopodobne jest, choć nie jest to pewne, że może to być miód właśnie z domieszką takiego nie do końca prawdziwego miodu. Ja rozumiem, że ta chińska metoda, o której pan wspomniał, to jest praca pszczół, ale na cukrze, a nie na, właśnie, nie na roślinach, nie na kwiatach.
Nie na naturalnych pożytkach, nie na naturalnych.
Mogą się państwo zastanawiać, dlaczego pochylamy się nad pszczelarstwem, ile może być pszczelarzy, ale to jest spory rynek. Jest w 2021 roku przynajmniej było ponad 90 tysięcy podmiotów w Polsce, które deklarowały, że posiadają rodziny pszczele. Rozumiem, panie profesorze, że to jest tak, że jeśli tańszy, gorszy produkt, to prawie jak kopernikańska zasada, że zły pieniądz wypiera dobry pieniądz. Jeśli ten dobry polski miód, rozumiem, robiony drożej, mający też oczywiście większą wartość, jest wypierany z rynku, no to utrzymanie się przez całe przeszło 90 tysięcy podmiotów na rynku będzie trudne. Bo w takim modelu rodzinno, naturalnym czy ekologicznym sprzedaż większej ilości miodu po prostu jest trudna do zrealizowania.
Tak, ale trzeba zauważyć, że pszczelarstwo polskie to przede wszystkim pszczelarstwo hobbystyczne, to znaczy nie jest to źródło utrzymania. Tych pszczelarzy zawodowych tak zwanych, czyli tych, którzy utrzymują się z produkcji pszczelarskiej, jest w Polsce tylko około 2%, więc to naprawdę dotyczy małej liczby podmiotów, jednakże liczba rodzin utrzymywana przez tych pszczelarzy zawodowych jest już bardzo duża. I w związku z tym, no i to jest ich problem, bo jeżeli ktoś traktuje pszczelarstwo jako hobby i nie stanowi to źródła, nie stanowi to źródła dochodu, z którego się dany obiekt utrzymuje, to nie jest to kłopot.
A w każdym razie nie jedyny.
On po prostu hobbystycznie będzie dalej utrzymywał te pszczoły i pewną część produkcji przeznaczał dla konsumentów. Muszę tutaj zauważyć, bo Polski Związek Pszczelarski zrzesza przede wszystkim właśnie tych drobnych pszczelarzy, tych pszczelarzy amatorów i w ich imieniu również występujemy, mówiąc o pewnym zagrożeniu związanym z importem i chcemy zabezpieczyć ten rynek miodu taką sytuacją, aby ewentualnie nadmiar tego miodu mógł być ewentualnie skupiony w jakimś skupie interwencyjnym lub coś w tym rodzaju. Wystąpiliśmy z pismem do Ministerstwa Rolnictwa z taką propozycją, ale na razie póki co rozwiązań nie ma. Trzeba jeszcze zauważyć, że taka sytuacja na rynku miodu, gdzie mamy na etykiecie miód z krajów Unii i spoza Unii, to ta etykieta nam nic nie mówi. Więc w tej chwili w Parlamencie Europejskim chcemy wprowadzić, chcemy my jako Copa-Cogeca, czyli Związek Producentów Branżowych, chcemy wprowadzić taki zapis, aby rzeczywiście na etykiecie były kraje pochodzenia miodu i to jeśli nie procentowa zawartość, to w w takim układzie od najwyższego udziału kraju do najmniejszego. I to by nam dawało pewien obraz, choć no nie zawsze jest to powiedzmy zgodne czy tam łatwe do zweryfikowania. Ale ci z Państwa, którzy zajmują się konfekcjonowaniem miodu, mają procedury i wiedzą, ile jakiego miodu domieszali do tej mieszaniny. Generalnie Polski Związek Pszczelarski jest przeciwny mieszaniom miodów i zachęcamy wszystkich konsumentów do zakupu miodów bezpośrednio u producenta i to jeszcze z tego regionu, gdzie właściwie mieszkamy. To my jesteśmy przystosowani do spożywania właśnie takich pokarmów regionalnych, a nie powiedzmy z jakichś innych obszarów naszego globu, chociaż można spróbować różnych miodów z innych krajów jak najbardziej.
No tak, pod
Natomiast mieszanki, tak.
warunkiem, że są to prawdziwe miody, a nie takie właśnie na wpół miodowe produkty, jakich mówiliśmy wcześniej w przypadku wielu chińskich wytwórców. Panie profesorze, mamy dosłownie 10 sekund. Pszczoły obok innych zapylaczy są krytycznie ważne. Czy jest ich wciąż coraz mniej? Czy udało się jakoś ustabilizować w Polsce populację? Tak, na 5 sekund odpowiedzi.
Generalnie populacja owadów pszczołowatych zmniejsza się, ale liczba rodzin pszczelich, tej Apis mellifera, utrzymywanych przez pszczelarzy, u nas w kraju systematycznie rośnie. W tej chwili mamy 2 200 000 rodzin pszczelich. Jest to najwyższy poziom od lat 80., gdzie mieliśmy 2,5 miliona rodzin pszczelich.
Panie profesorze, dziękujemy za tę dobrą wiadomość na koniec. Dziękuję.